Polaków nie trzeba tresować. My jesteśmy tolerancyjni.
Uzasadnione. I uważam, że trzeba odrzucić retorykę tresowania Polaków, jacy mają być tolerancyjni, bo Polacy są tolerancyjnym narodem, nas nie trzeba tresować. Natomiast my musimy ustrzec się zupełnie innego błędu niż niedostateczna tolerancja czy rasizm, do którego Polacy nie są skłonni. Polacy są, powiedziałbym, bardziej otwarci na ludzi, przybyszów z całego świata niż inne narody europejskie. Natomiast my musimy się ustrzec błędów poprawności politycznej, która sparaliżowała narody zachodnie do prowadzenia racjonalnej polityki migracyjnej, demograficznej, narodowościowej. Tu jest moim zdaniem ryzyko i e, część naszego społeczeństwa, w tym część klasy dziennikarskiej, jest pod szantażem tej poprawności politycznej. Naszą rolą jest powiedzieć do was, jako do dziennikarzy, odwagi, mówcie, jak się sprawy mają naprawdę, koniec z pudrowaniem rzeczywistości, do rządu, dawajcie dane na stół, mówcie, jak jest naprawdę, jak są wakaty w policji, w Straży Granicznej, są przekroczenia granicy, jest nielegalna imigracja, mówmy o tym, zacznijmy deportację. I tu nie chodzi o to, że my jesteśmy przeciwko komuś, bo ma inny kolor skóry, czy bo jest z innego państwa. Tu chodzi o to, że w państwie polskim my jesteśmy gospodarzami i my decydujemy, kto tutaj będzie gościem.
Ale rzeczy, panie marszałku, jeśli pan stawia pytania o...
To nie jest przeciwko komuś, to jest po to, żebyśmy my ochronili swoje interesy i swoje bezpieczeństwo.
Uh-huh. Jeśli pan stawia pytania o procedury, o kwestie liczby migrantów przyjętych legalnie do pracy, to to są ważne pytania dla każdego państwa. Także te pytania o, o odsetek, odsetek zabójstw czy gwałtów.
O kwestię liczby imigrantów nielegalnie przybywających w Polsce. My jej nie znamy.
Natomiast ja pytam równolegle do tego, o czym, o czym rozmawiamy od dobrych kilku minut, o kwestię języka, na którą na przykład zwrócił uwagę kardynał Grzegorz Ryś ostatnio w liście do wiernych archidiecezji łódzkiej. To jest...
No i gdzie jest wymaganie nauki języka? Niemcy je mają przy wejściu na rynek pracy, a my go nie mamy.
Nie, nie, mówię o języku użytym w debacie publicznej.
Jesteśmy...
Mówię o języku, gdzie, gdzie kardynał Ryś pro, prosi.
Aha. A ja o języku polskim bym chętnie z kardynałem podyskutował.
Myślę, że jedno, o jednym
Czy kardynał w swoim wypowiedzi czy liście zwrócił uwagę, że jak ktoś tu przyjeżdża, powinien się nauczyć naszego języka? Może warto.
Myślę,